Na plantacjach truskawkowych praca wre. Nie byłoby to jednak możliwe bez pracowników z Ukrainy. Szukają, tak jak Polacy kiedyś, lepszych zarobków i lepszego życia. Wśród pracowników są lekarze, prawnicy, dziennikarze, kierowcy i prości ludzie, którzy chcą budować dla siebie i swoich rodzin lepsze jutro. Pierwszy raz z kamerą wybraliśmy się, żeby zobaczyć, jak odbywa się zbiór owoców.
Przyjeżdżają do mnie już kilka lat z rzędu praktycznie te same osoby. I pracują bardzo dobrze. Bez nich po prostu nie, nie byłoby w tej chwili możliwości zbioru towaru. Z Polaka nie, nie, nie znalazłby do pracy tak, żeby pracował w tak ciężko. To jest bardzo ciężka praca niestety. No i ja jestem też z nich zadowolony. Gdyby nie było Ukrainy, moje, y, musiałbym zmienić po prostu profil swojego gospodarstwa.
Większość pracowników z Ukrainy to kobiety. Pracują, bo mają konkretne cele.
Виробляємо візу. Дуже трошки, ну, в цьому році трошки лепей, лепей.
Так. Легше було, лепе було.
Да, ну, дорого. Дорого. Хотіли би було євро. Євро. Ну, євро у нас вже так як бенді євро, але для, для багато.
Для праці, для праці ні, треба все рівно візу.
Для праці не, для, да, візи.
To bardzo ciężka praca, czasem kilkanaście godzin w ciągu dnia. Pan Krzysztof, plantator, bardzo docenia trud swoich pracowników i chwali.
Jest to wszystko zbiór ręczny. Jest to owoc w miarę drobny. Trzeba krzaki przerzucać, po prostu owoc wyciągać, wkładać do łubianki, no i znosić łubianki. To jest bardzo ciężka praca.
Pracownice z Ukrainy są zadowolone z pracy, chociaż na koniec dnia trochę obolałe. Wieczorem wspólnie przygotowują posiłek, siadają do stołu. Jest trochę czasu, żeby odpocząć po ciężkim dniu.
Нам норм, нам добре, так.
Ну, подобається, нормально, нормально. Якщо б не нормально, би ви сюди не приїхали.
Ми би не їхали, так.
Większość Ukrainek i Ukraińców pracujących przy zbiorach to doświadczeni i sprawdzeni pracownicy. Jeżeli tylko zechcą, na pewno znajdą zatrudnienie w Polsce w kolejnych latach.